Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami z nad kolejnej tygodniówki, którą nagrywam w ogóle cały czas tego samego dnia. <laughs> Dlatego też bajzel dookoła jest ciągle taki sam, bo wszystkie tygodniówki nagrywam za jednym zamachem, żeby już mieć problem z głowy. I słuchajcie, to będzie raz, dwa, trzeci tydzień października. Jak widzicie, doszłam do środka czarnych stron. I podobnie jak przy poprzednich dwóch tygodniówkach wykorzystam sobie jeden arkusz papieru. Te papiery będą podlinkowane na dole. Wykorzystam sobie jeden arkusz papieru. Ostatnio były dynie, to może sobie teraz weźmiemy coś... A tu wszędzie są dynie. No to nawet dobrze. Czekajcie, tu jest wiewiórka, tu jest wiewiórka i tu też jest wiewiórka. Dobra, wszędzie są wiewiórki, więc tak żeby mi się to później nie powtarzało. Więc teraz może pójdziemy sobie... Nie wiem. To było tak na ciepło, to może teraz coś chłodniejszego. To może teraz ten weźmiemy papier. Możemy teraz ten wziąć papier. Dobra. Teraz sobie ten weźmiemy, a później tu będą... A, tylko tu będą znowu te dwa kocyki z rzędu. I co mam zrobić? Co mam zrobić? Jak żyć? Dobra, to weźmiemy sobie teraz to. W takim razie też będzie ładnie. Też będzie ładnie. Jak już Wam mówiłam, jeżeli oglądaliście poprzednie tygodniówki, to wiecie, że u mnie tygodniówka to jest po prostu jeden papier powydzierany w różnych konfiguracjach. Czasami dołożone naklejki, czasami dołożone jeszcze jakieś inne rzeczy, ale przy tych papierach, szczerze mówiąc, już nie dokładam innych rzeczy, bo one są tak ozdobne i tak przyciągają wzrok, że doszłam do tego, że nie ma potrzeby, żeby jeszcze coś do nich dokładać. Te tygodniówki i tak wyglądają zjawiskowo w mojej opinii. Więc naprawdę nie ma sensu jeszcze czegoś do tego dokładać. I ja tu sobie wycinam, bo moja drukarka drukuje z taką białą ramką. A ja nie lubię tej białej ramki, mnie drażni. Przy pracy z papierem mnie drażni. Więc tak. <laughs> Więc tak, dobrze. Na pewno sobie wydrzemy tą wiewiórkę na tym miejscu. Zastanawiam się, czy to w ogóle mi się zmieści, bo to jest bardzo duży element. Obawiam się, że może mi się nie zmieścić, więc możliwe, że zrobimy tak, że wytniemy sobie po prostu to bez tego domku. Zwłaszcza, że ten domek chyba był tutaj. No właśnie, był tutaj. Więc chyba sobie zrobimy tak, że wytniemy sobie tutaj tę dynię z tym ptaszkiem. Bez tego domku. I będziemy udawać, że tam tego domku nie było wcale.
I tutaj sobie wydrzemy wiewiórę na stercie ubrań. Chodź, wiewióro. W ogóle bardzo mi się podoba ten motyw tutaj. W ogóle te papiery są bardzo ładne. Naprawdę, naprawdę robią robotę. No i dzięki temu, że teraz robię te wszystkie tygodniówki, to powiem wam, że się oswoiłam z tym czarnym papierem. Już mnie tak nie przeraża. <laughs> Znaczy nadal nie jest to nic naturalnego dla mnie i szczerze mówiąc chyba sobie nie wyobrażam, żeby tak cały miesiąc na przykład mieć na czarnym. No nie wiem, jakoś tak chyba nie bardzo. Czekajcie, jakby to zrobić, żeby to było dobrze. No bo muszą być oba elementy z dołu. Chyba że tutaj, no nie, to tak nie będzie wyglądało, nie? Oczywiście tutaj bym sobie wydarła, ale to chyba nie będzie wyglądało. Lepiej już na dole jakby było. I wtedy można by było zrobić... Można by tak z góry zrobić poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela i tak po prostu zostawić sobie... Uuu, to by było coś ciekawego. To by było coś bardzo ciekawego. Może tak zrobię rzeczywiście. Ale to w takim razie tutaj na dole by mi się przydał jeszcze coś by mi się przydało, żeby jakiś pasek był. Żeby był jakiś pasek czegoś. Mam jeszcze takie papiery tutaj. Może coś z tego by się przydało. Czekajcie, wytnę sobie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczmy. Zawsze sobie drę, zawsze sobie drę, żeby nie było monotonnie. I zobaczmy, czy to będzie grało, czy to nie będzie grało. O, no, dobrze wygląda. Tak, tu sobie damy. Dobrze to wygląda. A to sobie damy tutaj, tutaj i wyjdzie mi stąd ten papierek. I też spoko wygląda. Dobra. I tutaj sobie jeszcze możemy podokładać jakiś naklejek, na przykład właśnie tych tosiakowych z no październikowych, tych liściastych na przykład, wiecie, różnych, przeróżnych. Myślę, że to będzie spoko wyglądało. Kurczę, fajnie. Fajnie właśnie taki zupełnie inny, wiecie, układ wyjdzie, taki pionowy. No, ma potencjał, ma potencjał. Dobra, to ja sobie najpierw poprzyklejam w ogóle Tutaj te numerki może. Albo zanim numerki, to najpierw dni tygodnia. Bo to jest większe. Poniedziałek. Tak. Wtorek. Tak sobie zostawię, żeby w razie czego móc odkleić, gdyby coś. Środa. Czwartek. Dobra, tu się zmieściło ładnie, można przykleić. Piątek. No, ciekawe. W ogóle ciekawe, jak ta tygodniówka będzie mi się sprawdzała. Piątek. Sobota. I niedziela. Tak, dobra. I teraz dni miesiąca na górze. 11, 12, 13, 14, 15. O, już jesteśmy za połową miesiąca. <laughs> 16 i 17. Dobra. No i to sobie też ozłocimy oczywiście, bo u mnie wszystko musi ociekać złotem. Damy sobie tak, tutaj sobie damy liścia. Tutaj sobie damy jeszcze, albo na razie nie, to sobie na razie nie damy, tylko najpierw to przykleimy wszystko. Dobra, to teraz będziemy to brudzić i przyklejać. Brudzić i przyklejać. Brudzę tym Vintage Sepia. Takim o. Takim o. Dobrze jest, dobrze jest. I lecimy dalej. Dziab, dziab. Powiedz tylko dziab, dziab. <laughs> Tu sobie brudzimy, brudzimy, brudzimy. Te papiery są takie dosyć zimowe już, bo tam jakiś śnieg pada, tu jakieś takie, widzicie, białe kropki są. No ale niby są dynie, są liście, wiewiórka też tak trochę jesiennie bardziej się kojarzy, mam wrażenie. No i tutaj jest jesień napisane, więc tak no, taki trochę W sensie sama nie wiem. Patrzę na te papiery i tak nie jestem do końca przekonana, czy one są jesienne, <laughs> czy zimowe. Wydaje mi się, że najlepsze by były pewnie na listopad, no bo to taki już moment byłby pół na pół. No ale nie, ja zawsze na przekór, więc to będzie październikowe, ale wydaje mi się, że one fajnie grają właśnie z tym czarnym papierem, bo nie są takie bardzo, bardzo, bardzo jasne, tylko tak fajnie się mimo wszystko zlewają, więc myślę, że spoko. Myślę, że spoko. W ogóle bardzo mi się podobają te papiery. Bardzo. Ale to już chyba powtarzam chyba w każdym filmie z tygodniówką. Bo najlepsze jest to, że to jest już trzeci film z tygodniówką i ja szczerze mówiąc już nie wiem, czy wam coś mówiłam w poprzednim filmie z tygodniówką, czy w tym filmie z tygodniówką, bo wiecie, nagrywam to jednym ciągiem. I tak no, jest to problematyczne, nie ukrywam. No ale spoko, dla mnie wygodniej, bo wiecie, nagram raz, a porządnie i będę miała z głowy, później sobie cyknę foteczki na Insta, no i jeszcze wiecie, będę mogła sobie w końcu zacząć już planować wszystko. A tak bym się miała rozckliwiać, no to wiadomo, nic by było niezaplanowane, wszystko by było takie tylko po to, żeby nagrać i tylko bym się stresowała, że muszę usiąść do nagrywania, a tu jeszcze inna robota czeka. No i nie ma co ukrywać, jak już wszystko jest rozstawione i cały ten pierdzielnik jest po prostu na biurku, no to najwygodniej jest usiąść i po prostu zrobić wszystko naraz i mieć z głowy tak zwanej, bo wszystko jest fajnie, ale jeżeli ma być nagrywane, to mimo wszystko gdzieś tam chochlik z tyłu głowy siedzi i mówi, no powinnaś to zrobić, powinnaś to zrobić. No i słusznie w sumie, że siedzi, no bo inaczej to wiecie, nic by się nie zrobiło. O, zacnie. Dobrze to wygląda. Bardzo dobrze to wygląda. Ale nie ukrywam, że jest to czasochłonne, no bo wiecie, każdy z takich filmów trzeba jeszcze trochę obrobić. Trzeba podkręcić głos, bo bez podkręcenia to mnie nie słychać. No trzeba zrobić kilka rzeczy przy tych filmach. Trzeba zrobić miniaturkę. No jest trochę roboty mimo wszystko. <clears throat> No a jak się to wszystko zbierze w bloki, żeby nie robić każdej rzeczy oddzielnie co tydzień, no to wtedy po prostu ta robota jest zupełnie inna. Dlatego też usiadłam, nagrywam wszystko, ale tak jak mówię, musicie oglądać, żebym wiedziała, że ma to sens. Bo jak się okaże, że nie oglądacie tych tygodniówek, to nie będę ich <laughs> nagrywać. Bo to będzie znaczyło, że nie ma to sens. No wiecie, nagrywać dla samego nagrywania, no to głupiego robota, tak naprawdę. A ja głupia być nie chcę. O, dobra, łyczek kawy.
I co? Chyba sobie teraz ozłocimy. Gdzie mój pędzelek? Z każdym razem biorę zły pędzelek. Za każdym razem. Ja uzłocę kuretakę. O, tym złotkiem. Nie wiem, czy było widać. Pewnie nie było widać tym złotkiem. I będę sobie tutaj złocić dni miesiąca i nazwy dni tygodnia. O, jakoś tak mocno mi się ozłociła. No trudno, będzie mocno ozłocone. Stąd zabiorę trochę. No. Dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda. W ogóle w październiku mamy, to nie ten tydzień co prawda, bo w poprzednim tygodniu, ale zapomniałam wam powiedzieć, mamy rocznicę naszą bycia razem w tym roku 16 chyba? Tak, 16. Także wiecie, grubo. No. Może nawet pójdziemy gdzieś do restauracji z tej okazji. To było szaleństwo. No i chyba po tej tygodniówce będę musiała sobie zrobić chwilę przerwy na jakiś obiad. No już mówiłam czas jakiś temu, że powinnam. Ale rzeczywiście wydaje mi się, że to już będzie ten moment. Chociaż słyszę, że szanowny chyba ogląda serial. To może by mi się udało dokończyć. Tylko nie wiem, czy telefon wytrzyma, szczerze mówiąc. Najbardziej się o telefon martwię, bo po nagraniu planowania października naładowałam go tam na 75% tylko. Już nie chciałam dłużej czekać, tylko już chciałam działać. Myślałam, że po każdej tygodniówce będę sobie zgrywać na kompa pliki i podładowywać trochę. Ale jakoś tak, wiecie, usiadłam, zaczęłam działać i w ten sposób już robię chyba trzecią. <laughs> Zostały mi dwie. Tak sobie myślę, może kurczę, udałoby mi się od razu pyknąć jeszcze te dwie. Może szanowny się nie zorientuje, że zamiast godziny minęły dwie. Ale jak ogląda serial, to jest szansa. No bo wiecie, on też czeka na mnie z jedzeniem, nie? Więc tu nie ma lekko. Tu nie ma lekko. Dobra.
No i te złotka wyglądają bardzo sympatycznie, bardzo mi się to podoba. Wiem, że pewnie Wam się już znudziły te złotka, no ale mi się podobają. <laughs> A skoro mi się podobają, to najważniejsze. Tylko tu będzie, kurde, mało miejsca. Tak sobie teraz patrzę na to, że tu nie będzie jakoś tak za dużo miejsca na notatki, na zadania i na inne takie rzeczy. Gdzie jest mój biały ten? Jest tutaj biały ten. Może sobie zrobimy takie, o, takie tutaj miejsca, żeby wiedzieć, gdzie wkiełbaszać zadania. I tu sobie zrobimy do wtorku. O, tutaj sobie zrobimy wtorek. Tutaj sobie zrobimy środę. Trochę ciasno mi to wyszło wszystko, ale trudno. O, tutaj będzie <laughs> środek. Ciekawie to wygląda. No ale może dzięki temu będzie, wiecie, łatwiej się nie pogubić. No tutaj jest luźniej. Tak, myślę, że jakbym miała w przyszłości tak robić, no to chyba na weekend trzeba zostawić mniej miejsca, bo tak to tutaj mam na sobotę, na niedzielę bardzo dużo wolnego miejsca. A jednak skupić się na dniach tygodnia, kiedy tych zadań jest więcej. Ale to mądry Polak po szkodzie. Zresztą jakiej szkodzie? Bez przesady. To siakra, bez przesady. Dobrze, tu sobie dołożymy tak, tu sobie dołożymy dynkę. Jak tutaj są dynki, to sobie dołożymy dynkę. Tutaj sobie dołożymy tą piękną jarzębinkę. I tak, mamy tutaj jeszcze kilka takich fajnych bajerków. W ogóle poluję, żeby gdzieś tego miłego stracha na wróble wkiełbasić, ale jeszcze na razie nie znalazłam na niego idealnego miejsca. Grzyba. Grzyba sobie też tu dołożymy. O, a tutaj możemy sobie muchomorka dołożyć, bo czemu by nie. No i trochę tych listków może. Tutaj sobie dołożymy listka. Tutaj sobie dołożymy listka. No. Bo czemu by nie? Tutaj sobie dołożymy listka. I gdzieś jeszcze sobie dołożymy listka. Może tutaj sobie dołożymy listka. O. Zawsze to jakaś odmiana listkowa, nie? O, tutaj możemy sobie dać tego listka jeszcze. O, i tak liściasto się zrobiło, bardzo ładnie. I te listki też sobie możemy przybrudzić. Też sobie możemy przybrudzić, bo czemu by nie? I myślę, że nam tutaj już tego starczy.
I zostaną nam dwie tygodniówki. Jedną sobie tygodniówkę zrobimy w ogóle w tym klimacie, a drugą sobie zrobimy taką śmieszną w tych wszystkich moich duszkach i innych tego typu rzeczach, tak żeby je też fajnie wykorzystać. No, a teraz lecimy ze złotkiem jeszcze po naklejkach tam na górze. O, tutaj. A i tam na dole też są naklejki, no właśnie. To sobie też wszystko ozłocimy, żeby było na bogato. Żeby było na bogato. Dobrze. Tak jest. I tutaj jeszcze te sobie. Czy wy tam w ogóle widzieliście? Widzieliście. Dobrze. Mam jakoś tak dzisiaj dziwnie ustawiony kadr, że mam wrażenie, że mi ciągle ucieka z kadru wszystko. Ale chyba nie ma tragedii. Chyba nie ma tragedii. Boże, jeszcze dzisiaj będę musiała pomontować październik, a październik długi wyszedł chyba. Mimo tego, że stron kilka, to jednak dosyć długo robiłam. No i będę musiała pomontować październik i może bym jeszcze dzisiaj sobie od razu pierwszą tygodniówkę zmontowała. No zobaczymy, jak to czasowo wyjdzie. No, pewnie się nie uda czasowo. No, to tak się mówi, chwila, moment, chwila, moment, ale to jednak trzeba całe przejrzeć. Bo ja jednak oglądam calusieńki materiał, który nagram, żeby tam, wiecie, wyciąć jakieś dłużyzny, jakieś moje głupoty, jakieś, wiecie, odbicia. <laughs> Dosłownie odbicia. I inne tego typu rzeczy. Dobra, i słuchajcie, i tak to wygląda. I nic tu więcej robić nie zamierzam. Tygodniówka finito. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mi się nawet bardzo podoba. Będzie mniej funkcjonalna na pewno, bo no nie ma tu za dużo miejsca, nie ma co się oszukiwać. Tutaj jednak jest dużo więcej miejsca. Tutaj też jest dużo więcej miejsca, no ale okej. Ale okej, jedna taka może być. Myślę, że następne już będę robiła takie, żeby tego miejsca było jednak więcej. No, to bardzo Wam dziękuję, że ze mną byłyście. Cieszę się bardzo. Dajcie koniecznie jakiś komentarz, zostawcie kciuka w górę, żebym wiedziała, że oglądacie, że ma to sens, że mam nagrywać i że po prostu Wam się podoba. Dzięki wielkie, żegnam się z Wami. Pa, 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 pa!